Witam w kolejnym odcinku. Miało być zakładanie kabiny, a mamy taki efekt. Władek dzisiaj będzie już myty ostatecznie przed malowaniem, bo w dzisiejszym materiale yy, pokażę wam, yy, jak pomalowałem ciapka. Także dzisiaj zaczynam od mycia. Yy, mam godzinę dziesiątą rano. Idę pozanosić wszystkie podkładki. Zdjąłem akumulator przed chwilą i idę zanieść tutaj te podkładki, śrubki. O Jezu. Idę to pozanosić i, i tak, Władek, tam widzieliście na ostatnim szorcie, Władek jeździł. Władek jeździł dwie i pół godziny całe, aż pojechałem na każde pole się przejechać, jak to wygląda. No i yy, ku mojemu zaskoczeniu na razie nic mu nie jest. Yy, coś mi tu delikatnie kapie, ale to jest sprawka tego przewodu. Stąd widzę, jak gdzieś pojedynczymi kropelkami uchodzi ropa. I cóż, ja tutaj biorę, wymywam tą powierzchnię. No pod spodem też takie miejsca, żeby ta farba dobrze przylegała. Farbę yy, zamówiłem z Zenoxa, w sensie kolega mi zamówił, którego pozdrawiam, Peter trzysta sześćdziesiąt. Yy, farba czerwona, czerwień meksykańska, R A L dwadzieścia zero dwa, kolor, yy, z który będzie najbardziej tutaj oddawał yy, do oryginału, najbardziej będzie podobny do oryginału. Yy, I kolor R A L dziewięćdziesiąt dziesięć, czyli biały. Będą białe fele, biała góra kabiny, więc, więc tak to będzie wyglądać. No i tłumik jeszcze, srebrzanka poleci na niego, tak żeby to było schludnie. Także cóż, ja biorę się, idę, włączam do obory przewód i biorę się i będę go tutaj pianował. Już Władysław po wstępnym spianowaniu. Na razie czekam, nie będę od razu lał wody na niego. Niech się to wszystko tam jedno z drugim przeżre. Te smary, nie smary. Są takie miejsca, tak jak tutaj widzicie, gdzie no się nie domyje. Znając życie. Tam też może się, może się podejdzie, no ale dla mnie tam w sumie z grubsza to, aby, żeby wiecie, najważniejsze miejsca, tak jak maska, czy, czy, czy ten, jeszcze błotniki muszę dokupić i ten, żeby to wyglądało trochę. Wiadomo, że zadbać zadbam, nie? Że mamy już godzinę trzynastą, maska po wstępnym umyciu i Władysław stoi sobie tutaj w stodole, czeka, żeby go pomalować. I cóż, tutaj na razie nigdzie nic nie widzę.
A, dojrzałem jeden przeciek. Okazuje się, że nowy przewód, który kupiłem, tutaj gdzieś ma taką delikatną zaderkę i puszcza olej. Tak dla ciekawości, nie? Yy, no i spływa sobie tędy, tędy, tędy. No i na przykład tu już jest kropelka. O, i dalej spływa, nie? Także tak to wygląda. Że jest głupi przewód, nowiutki przewód. Yy, ciśnienie, on chodził teraz na ogół dwie godziny. Ciśnienie prawie że trzy. Takie no tak, między dwa a trzy. Dasz mu trochę gazu, już jest czwóreczka. Nawet czwóreczkę przekroczy. Jest dobrze. Więc tak, ja czekam na farby i jak już będę miał malować, to się odezwę. Bota godzina trzynasta. Władek już jest pomalowany. Z grubsza. Gdzieś tam jak jakieś elementy będą, które, których nie zauważysz, są niedomalowane, to poprawię. Yy, już schnie około półtorej godziny. Kod lakieru R A L dwa tysiące dwa, czerwień meksykańska. Kolor mi się wydaje, że najbardziej zbliżony do oryginału. I tak, maska też już jest pomalowana. Też na czerwono. Tylko jeszcze od środka muszę ją pomalować. I, yy, i, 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 i. I cóż, tutaj nie do końca mi podpasowało, że te cylindry się trochę zaczerwieniły. Ale wziąłem, położyłem płachtę i ciul, zdmuchło i się trochę tam pomazały te cylindry. Tutaj pompa mi się podoba, fajna, czerwoniutka, elegancka. Filtry, wszystko pomalowane. Tu osłonięte tasiemką. Nie będę jej na razie odwijał. Czekam jeszcze najwyżej na jakieś poprawki. Gdzieś coś domalować, podmalować. Więc, więc tak to będzie wyglądać. I cóż, ja już kończę ten odcinek. Władek na razie na takim etapie zostaje. Ja porządkuję, yy, porządkuję, porządkuję garaż. Tam, gdzie Władek sobie stał, bo muszę tutaj zrobić miejsce i muszę w ogóle tu pozamiatać, posprzątać wszystko, cały ten syf z remontu, powymiatać ten piach, bo chcę sobie tutaj koła po prostu wziąć i zostawić do malowania, żeby już wszystko mieć, że tak powiem, jak ciągnik tu będzie w jednym miejscu, to żeby tutaj było, yy, koła będą już tutaj, już nie będę się tam, yy, wiecie, będzie po prostu tutaj luźniej trochę, więc, więc wszystko się powkłada.
I ta, tym akcentem kończę dzisiejszy materiał. Trzymajcie się i do następnego odcinka.